Czy kiedykolwiek spotkałeś osobę, która ma poczucie, że wie wszystko? Jeżeli tak, to kolejne pytanie. A jaka jest przestrzeń do dyskusji z taką osobą? Jeżeli powiesz zerowa albo znikoma, jasna sprawa, też mam takie odczucie. Jeżeli spotykamy na swojej drodze życiowej osoby w konwersacji, które wymądrzają się, mają poczucie, że zjadły wszystkie rozumy, są najmądrzejsze, naprawdę tam dyskusja nie ma większego sensu. Jeżeli jesteś specjalistą, ekspertem, masz duży poziom wiedzy, umiejętności, kompetencji, to bądź uważny, żeby nie zakochać się w swojej wiedzy, bo jeżeli zakochasz się w swojej wiedzy, to będziesz mniej uważny i otwarty na poznawanie. Tylko będzie w twojej głowie ocena, krytyka, akceptowanie albo odrzucanie. Jeżeli chcemy być otwarci na wiedzę, musimy mieć dystans do tego, co wiemy.